Scalping, scalping, ninja, what? Rynek się rusza, ja bez reakcji. Pipsy po pipsach, jak gwiazdy shuriken. Wchodzę, wychodzę, zostawiam tylko dym. Pięć minut świeca, mój teren, mój świat. Wejście i wyjście jak cios, jak kat. Nie czekam na trend, nie wierzę w sen. Skalper jak ninja znika, nim cień to dym. Broker się poci, gdy loty latają. Spready się zwężą, gdy ninja atakują. Take profit malutki, stop loss tuż obok, ale w tej grze każdy tick to powód. Scalping Ninja, wchodzę i znikam. Ej, pipsy łapane szybciej niż migacz. Scalping Ninja, cisza, błysk. Rynek nie widzi, a ja biorę zysk. Telefon w ręku, wykres na tapecie. Skalper nie śpi, on czai się w sieci. Wchodzę na Londyn, wychodzę w Nowym Jorku. Moje konto rośnie jak shuriken w korku. Nie gram w marzenia, nie gram w długotermin. Ja tnę jak samuraj, precyzyjny chirurg. Byki, niedźwiedzie, nieważne kto tu. Scalping Ninja zawsze pierwszy do ruchu. Scalping Ninja, wchodzę i znikam. Pipsy łapane szybciej niż migacz. Scalping Ninja, cisza, błysk. Rynek nie widzi, a ja biorę zysk. Północ trzy, rano świeca daje znak. Skalper bez strachu, ja nie znam brak. Znikam w cieniu, nim rynek zawróci. Scalping Ninja zawsze pierwszy w łupie. Ninja moje drugie imię. Gram jak duch, a kasa płynie. Scalping Ninja, król w cieniu świec. Rynek to dojo, a ja mistrz w grze. Broker się poci, zostaje mi plan. Skalper jak ninja, wraca znów tam. Kiedy dzień się kończy, zostaje mi plan. Skalper jak ninja wraca znów tam. Kiedy dzień się kończy, zostaje mi plan. Skalper jak ninja wraca znów tam. Scalping Ninja, wchodzę i znikam. Ej, pipsy łapane szybciej niż migacz. Scalping Ninja, cisza, błysk. Rynek nie widzi, a ja biorę zysk. Kiedy dzień się kończy, zostaje mi plan. Skalper jak ninja wraca znów tam. Kiedy dzień się kończy, zostaje mi plan. Skalper jak ninja wraca znów tam. Kiedy dzień się kończy, zostaje mi plan. Plan jak duch, a kasa płynie.